Cześć wszystkim. Pamiętacie o Meczu Gwiazd? Tym, w którym zbieramy pieniądze dla hospicjum? W poprzednich edycjach wyglądało to tak. W tym roku będzie podobnie, a może i jeszcze lepiej. Pokażemy Puchar Polski, Super Puchar Polski i Puchar za Mistrzostwo. Zaczynamy 21 maja o godzinie 17. Kupcie bilety, spotkajcie się z nami i Krzysztofem Ignaczakiem, Maćkiem Kotem, Kosią Glinką i wieloma innymi gwiazdami. Bilety są jeszcze w sprzedaży. Nie może Was zabraknąć! Pomóżmy dzieciakom! Halo, halo Franku, oddajemy Ci głos. I pe... o, dobra, kto dobra. pierwszy? No, no dobra, już masz siedzę tutaj, mam mikrofon. Ona siedzi, ma mikrofon. Andzia, Andzia, Musi być, co widać. Tak nie może ja, ja być, wiem. nie? Jak... O, mam medal, mam. Chcesz? Mam, patrz. Ej nie, bo ty już to znowu nagrywasz, tak? No, ja. stary A o co chodzi z tą gościm W tym roku mam... Krzysztofem, Krzysztofem Ignaczakiem. A, wrr. Dobrze. Kasia, Kasia, Kasia Jestem taka fajna, jestem taka fajna i mogę wam zaśpiewać. Dobrze, w miarę jakości. Ty w miarę jakości powie jeszcze gościu. Siedzi super. Maćkiem Kotem. No, Ona pamięta. Maćkiem Kotem? Czekaj, tak mi śmiesznie... Było. Maćkiem Kotem? Nie. A, e, u, u, rozgryź żółwę. Co wtedy? <grymne> Andzia, Andzia, dziękuję. dziękuję bardzo, pozdrawiam. Dziękuję, I pięknie, i dziękuję.